No, co to jest? Nie mam pojęcia. Zobaczymy w domu. No, ciężkie. Ciężkie, coś mi świta, ale nie wiem. No dobra, moi drodzy, ja już jestem w domu, wróciłam. Nie widać mnie. Tutaj Was nie ustawiam, bo wiecie co, ta ściana jest zagruntowana, zagipsowana. Czeka na wyschnięcie, żeby ją przytrzeć. Bo właściwie to dzisiaj miałam się nie odzywać, wróciłam z sklepu i byłam w takiej małej, odebrałam tą paczkę i byłam w takiej małej piekarni na kółkach, na przyczepie. Kupiłam pieczywo, pierwszy raz do spróbowania i taką dużą bułkę w kształcie kwiatka, czosnkową z serem. O matko, jakie to jest dobre. To nie smakuje jak taka bułka czosnkowa, wiecie, z Biedry, to taka paluch, absolutnie nie. No dobra, właśnie słyszałam dużo pozytywnych opinii na temat tej przyczepy, że mają takie dobre pieczywo, bułki. Słodycze nie kupowałam żadnych pączków, chociaż miałam ochotę na te takie mini pączusie, ale nie kupiłam w końcu ich. No, właściwie też miałam się do Was dzisiaj nie odzywać. Mówię, a dobra, jestem tutaj dzisiaj no make-up, ale wróciłam, bo byłam, czekajcie, nie widać mnie. Byłam w jednym miejscu na konsultacji, gdzie niepotrzebny, oj, przeszkadzałby makijaż, nie? No dobra, więc wszystko wiem, co i jak. Okej, nie ma to jak trafić, powiem Wam, też na dobrego, dobrego specjalistę, który nie chce Was naciągnąć na hajs, a Wam wytłumaczy dużo rzeczy. A jeszcze powiedział, że wiecie, zrobisz pani jak zechcesz, możesz iść, ale... No dobra, tutaj mój garnek z zupą, ale wiecie, no. Ja dzisiaj tak nadresowo, jest na dworzu zimno i w ogóle. No ale dobra, no skoro przyszła mi jakaś paka, otwórzmy ją. Zacznijmy może, tak ustawiam Was, żebyście widzieli, ale też żeby było mi widać. Coś mi widać? No coś mi widać. Zacznijmy od tego, co to jest. Ja już podejrzewam. Powiem Wam, że taką bułkę, co ja zjadłam. Tu jest jakaś w ogóle kartka, czy to ja tylko tak ten wycinam? Nie wiem. <laughs> Taką bułkę zjeść i iść później na randkę. Nie polecam. Taki czosnek czuję. <laughs> Naprawdę. Dobra. No, no, nie chcę się uciąć. Nie wiem, czy tu jest jakaś kartka, czy co tu jest, czy po prostu taka koperta pusta. Ale coś jest. Karteczka, więc zrobimy sobie unboxing. O, jakiś prywatny list. Razem ze mną gotujesz, sprzątasz.
Więc pomyślałam, jakby się cofnąć w przeszłość. Czekajcie, bo nie czytam wam początku, nie? I tak urywkami. Czy mamy takie same wspomnienia miłej zabawy? Agnieszka. Czyli tak, zobaczymy, czy mamy takie same wspomnienia miłej zabawy. Oj, ała, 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 ała. Korzystając, że dzieciaki jedzą lody. Ej, to mnie zaintrygowało. Czy mamy takie same wspomnienia? O matko, właśnie dostałam maila ostatnio, ale dobra, żebym nie przecięła, bo dzisiaj przyszła do mnie paczka i tak przecięłam ostro, że centymetr bym uszkodziła bluzę młodemu. I bo ja tak, wiecie co, ten nóż zawsze wcinam, wciskam. No, ale nie mogłam skojarzyć niku. Ojej. Ja to jestem po prostu mistrzyni w otwieraniu. Agnieszka zapakowała to tak, że po prostu trzeba sobie dobre scyzoryk kupić, nie? Dobra. Mamy. Okej. Róbmy sobie fotę, zróbmy sobie fotę. Tak to było. Wrzućmy ją na fejsa, niech zobaczą inni, jaka jesteś piękna. <laughs> Mama! Dobra, cicho, bo teraz przybiegną. Ja bym chciała to w spokoju. Ojejku! Ja już wiem, że mam wspomnienia z tym. Co to jest? Bo zobaczyłam tamto i od razu mi się przypomniało, dobra? Otwórz, tylko żeby tego nie uszkodzić, bo skoro to jest tak zabezpieczone, nie? Kurde. Coś tu mi pachnie, czy ja mam jakiś... O mama mia. Coś pachnie. Zagrajmy w zgadywankę, wspomnienia. Co to jest? No bo ja wiecie, ja mam takie skojarzenia, nie? Na pewno wszyscy ludzie mają jakieś zapachy, czy jest coś do picia? Coś do jedzenia? No coś przypomina. Smaki. Ej, ja wiem, co to jest. Chyba. To jest orężada. Orężada taka. Ja pamiętam, ptysie kiedyś były takie dobre. Pamiętam, kiedyś jechaliśmy z rodzicami gdzieś, nie pamiętam gdzie, ale gdzieś, no dla mnie to było wtedy daleko na rowerach i zatrzymaliśmy się koło sklepu i tata poszedł po takiego ptysia w takiej zielonej butelce i w taką srebrną miał zakrętkę i otworzył i tak wszyscy po kolei, to byłam chyba tylko ja i mój brat, we czworo nas było wtedy jeszcze, mojej siostry chyba nie było na świecie. I tak po kolei z tego ptysia, jaki to był cudowny smak. Co to jest?
Orężada. O, ja też pamiętam. Zajeżdżaliśmy nieraz z mamą na orężadę. Orężada, kochani. Spróbujmy. Spróbujmy. Gdzie mam otwierać? Aż mi się zachciało. Ustrzynianka. Proszę bardzo. Robimy sobie test z kosztowaniem. Ojej. Też inaczej smakował, ale orężadę też kojarzę. Jako dziecko, jak jechałam nieraz po chleb, przy okazji kupowałam sobie orężadę, jeszcze kiedyś kosztowała chyba z 50 groszy, czy 25 groszy. O, dobre. Ale Agnieszka, powinnaś pisać tu na kartce, z czym tobie się kojarzy taka orężada. Po tej bułce czosnkowej idealny smak. I love you. No dobra, to nie, no po kolei idziemy. O, ale powiem wam, że to jakoś... Przylecą tu zaraz. Oho. To...
O, lubię takie.
<laughs> Możesz popatrzeć sobie, a potem coś ci dam. Dobra? Ja pamiętam, takie soczki były, ale jakoś tak bardziej kojarzę to z dzieciństwa niż takie soczki. Chociaż takie soczki to u mnie dzieciaki kojarzą.
O, ja je lubiłam.
Już nie będę otwierać.
Kiedyś tata kupił taki karton cały.
No pamiętam, kupił, no.
One były takie dobre.
Ale może w smaku mi coś przypomną. No. Tego to też coś kojarzę, ale tego...
Ej, co ty masz rzeczy z dzieciństwa?
No.
Ale fajnie.
Teatralny smak karmelowy. Widziałam, ale mi się nie kojarzy. Ach kurde, a ja nic nie kupiłam słodkiego sobie.
To wszystko dla mnie pójdzie.
No dobra, ale nie są tu rzeczy, które kojarzę. Pamiętam to. Pamiętam to. Pamiętam to. Pamiętam to, jak to jedliśmy i to cały raz poszło. Pamiętam to i tylko u mnie było tak, mój brat zawsze wszystko wcześniej zjadał i potem daj mi kawałek, daj mi kawałek, albo jak się odwracałam, to mi to zjadał. Hubba buba i jeszcze pamiętam, jak były w takich kosteczkach małych. To było takie dobre, zawsze brałam właśnie różową albo zieloną, wiśniową, bo to była, nie wiem, taką różową, takie kostki intensywne i tak dużo w buzi było. Albo brałam jabłkową. To było takie dobre, no tylko, że później się robiło takie, wiecie, krótkotrwały smak, ale było bardzo dobre. O, jest jeszcze jeden. Ach, mi się coś takiego zachciało. O, to też pamiętam. Takie ciasteczka, wafelki. Ja wszystko lubię takie, co czekoladowe jest w takich wafelkach. To pamiętam, takie ciasteczko na raz. Ale od razu mi się przypomniała ta guma. Jejku, w tych kosteczkach to chyba z 15 groszy kosztowała taka kostka. A była taka duża, że aż pełno buzi było. Jejku. Cukieraski, to chyba każdy pamięta, w sensie takie pudrowe. Ja dość często nawet kupuję jej Nikoli. O, Nikola, chcesz?
Tak.
A może później ci dam? Nie, bo zaraz powysypujesz, jak tam pójdziesz do Oskara.
<laughs>
O, to, ojejku, ile tu tego jest. Mamo, ktoś tutaj dbał o moje dupsko.
Pamiętam to. Nie pamiętam chyba, czy to było w takim opakowaniu. Uwielbiałam te... A poczekajcie, bo mi się... Co to jest? Blok o smaku pomarańczowym? Bambo? Blok? Ej, to nie. Pierwszy raz takie coś widzę. Ja myślałam, że to są takie herbatniki oblane czekoladą. W podobnym opakowaniu były, tylko właśnie coś mi się kolor nie zgadzał. Nie. Nie. O, tego też nie. Skrzat, a to co to jest? Blok bakaliowy z kolei. Ej, ja to muszę spróbować. O, no to jest tak, Donald. Pan Donald słynny, tak samo jak gumy z samochodami. Wolałam Donalda, bo przynajmniej fajniejsze naklejki tam w środku. Super guma. Co prawda, że wiecie, to ten smak za chwilę traciło, ale ten początek tego żucia, a z huby bubu to takie wielkie balony się robiło. Ach, mam ochotę. Oj, te cukierki pamiętam, te cukierki babcia kupowała u nas zawsze. To są, jak to się nazywa, raczki. Raczki, no. Oj tak, jeszcze jakieś były, też z takiej serii, widzicie? Pewnie też kojarzy, może nie wszyscy, no ale kojarzą <laughs> Nikola, wszystko okej. Pamiętam takie. Jakie słodkie torebeczce. Te raczki babcia kupowała. Oj no, moja babcia, wiecie co? No, mieszkaliśmy razem, w sensie na podwórku, u niej, jej dom dalej stoi, nie? Jeszcze jak żyła, to ona kupowała dużo słodyczy, jak wracała, to po prostu każdy pomagał jej wrócić do domu z zakupami. No i co? Potem było buszowanie, no przyznaję się, też trochę grzebałam babci. A później babcia chodziła i nosiła wszystkie słodycze w cukierkach i masz kochanie takiego cukiereczka, masz kochanie takiego słodkiego, takiego troszeczkę rozpuszczonego. No dobra. O, tu mamy, o tak, takie lizaczki pamiętam. Spójrzcie, serduszka kolorowe. Takie długie jeszcze się paski kupowało. Co ty chcesz? Złodziej, zostaw to, zostaw to. Poczekaj, ja się napiję. Ale dobre. Dawno nie piłam oranżady, ojejku.
A ja miałam ochotę ostatnio.
A widzisz? No i takie lizaki w takim długim pasku, pamiętam, tu mój tata kupował zazwyczaj. Na rynek jak jeździł, to na rynku były takie długie paski z takimi lizaczkami. Serduszkami. Kto z was tak miał, to mówcie, piszcie. O, to też pamiętam. O matko. Bransoletki takie cukrowe, chodziło się i jadło. Czy to Chupa Chups kiedyś to wypuściło? Nie mam zielonego pojęcia, ale pamiętam, jeszcze były te zegarki, jeszcze naszyjniki i w ogóle. Teraz to można nawet takie staniki kupić. Och, to też pamiętam. Oj, to też pamiętam. O nie, wszystko pamiętam. Nie, no nie wszystkiego, bo tego nie pamiętam, tych bloków. Ojejku, te drażetki. Marynarz o smaku śmietankowym i kokosowym. Pamiętam je. Pamiętam je. Pamiętam te cukierki, też pamiętam.
Nawet ostatnio jedliśmy.
Babcia miała takie.
No, one były dobre. Takie bardzo czekoladowe, takie zbite. No, to ja teraz będę jadła. A naprawdę ja nie kupowałam słodyczy, bo byłam dzisiaj, mówię wam, w Biedronce i byłam i mówię, nie, nic nie kupuję, chociaż te Prince Polo tak do mnie przemawiało i Grześki, i takie tam różne słodycze, wiecie, jak to w sklepie. Mówię, nic nie kupuję, bo będę jeść. Dziękuję. Dziękuję. To też pamiętam, zawsze wybierałam sobie każdego po jednym. To są takie cukiereczki z takimi obrazkami i pamiętam zawsze, zawsze, o takie gumki nawet kiedyś były, zawsze wybierałam sobie chociaż po jednym cukiereczku i to wychodziło, że pół paczki naraz się brało, bo one takie kolorowe i nie wiadomo, którego tu wziąć, bo przecież są wszystkie ładne. I tutaj zobaczcie, jakieś takie wzorki. O, są i kukułki. Kukułki też były zawsze. One w środku mają nadzienie, co? Tak coś kojarzę kiedyś. Nie wiem jak teraz, bo nawet dawno nie kupowałam takich. I w takich fajnych torebeczkach, zobaczcie, na prezenciki. Idealne. O, turbo, to są te gumy z samochodami. Ostatnio któregoś to razu był mały miał, Oskar, jakieś takie gumy z samochodami i obiecał właśnie Kajtkowi swojemu, że da mu i przyprawił dziś nawet. Mówię, awantura na 102, bo nie było samochodów. Te lizaki też pamiętam. Kupowało się i gwizdało. O, już Nikola tutaj w Biedronce są, ale to są jakieś inne, jakieś mają ciemne końcówki.
Biedronce są. Kolorowe.
A, tak? A skąd? A jest faktycznie kola.
Widzisz, mówiłam.
Ej, kurwa, to jest smak dzieciństwa dla niektórych, a powiem wam, że to moje absolutnie nie, bo mama tego nigdy nie kupowała, nie wiem dlaczego. Ja to zaraz jem. Spokojnie. O, landrynki. Ulubione cukierki mojego taty, a mojej mamy miętowe. Aż mi ślinka leci i tak, pamiętam te landrynki i ja nigdy nie lubiłam za bardzo, jak mama kupowała landrynki, bo ja wolałam czekoladowe. Ale landrynki tata sobie głównie kupował. A potem i tak zostały zjedzone. Ja jadłam wszystkie oprócz tych czerwonych. No, a moja mama kupowała miętowe sobie, a mój brat zjadał wszystkie prócz chyba tych pomarańczowych. <laughs> Nie wiem, no bo tak najbardziej nam smakowały. O, to kojarzy mi się z moimi nie dziadkami, tylko mojej babci siostra. To nie wiem, no ciocia to była. Oni zawsze oryginalki kupowali, mleczne. No, z nimi mi się kojarzy. Jak jeździliśmy do nich, jak jeździliśmy, to naprawdę, jak was ugościli, to cały stół. W Łakociach, w Łakociach. Jak ja lubiłam tam do nich jeździć, do cioci Jasi, no i do wujka, tam było zawsze tyle ciasta, tych słodyczy. Co prawda rzadko się jeździło, ale jak pojechaliście, to mówię wam na bogato. No to jako dziecko wiecie, no nie? Ale wam opowiem historię, z każdym słodyczem jest jakaś historia, Nikola o mnie słucha. O tego, to też nie jest Moje z dzieciństwa. Fizi, Haribo. Jakoś nie ten. Nie mam z tym skojarzeń. No serio, szkoda, że nie napisałaś, jakie masz skojarzenia ze swoimi, z tymi rzeczami, nie? No, ciekawa jestem też historii innych. Galaretki. No tak, to chyba z PRL-u, tak? No, nie wiem, ale dawno temu. Nikola nie lubi tego, ale ja to lubię. W takie kosteczki, to bardzo słodkie. Bardzo. I dobre. Ach, kurde, co tu dzisiaj zjeść? Nie, ja zaraz tamtego spróbuję, jestem bardzo ciekawa.
Jest bąbelki.
O, są, to są te. Maltanki. Tak, o tych mówiłam w herbatnikach, nie? Że coś mi się skojarzyło z tym. Nikola tańczy. Ma, widzicie? Może przez tu palmę, że tu palma i tu palma, ale to zaraz wypróbuję, bo jestem tego bardzo ciekawa. O, to też, to też. To też Nikola teraz kamerę przerzuci. Kto to zna? Kto to zna? Jabłko Nikola, nie? Nikola na zdrowo. Nie, nie. Kto to zna? Kto to zna? Ja to znam. O, to też pamiętam. Tak. Orężatka musująca.
Albo do buzi, albo do wody.
Palcami się to no. No, palcami się to jadło. I ostatnią rzeczą, <laughs> moje ulubione, ale kupowałam jeszcze truskawkowe. Są to chrupki o smaku czekoladowym. Wspaniałym. Nikola tańczy. Ja zawsze tak, wiecie co, jak jedliśmy, to oby najwięcej czekolady. Który ma najwięcej czekolady? Oby najwięcej czekolady. I jeszcze truskawkowe, ale kupowałam bardziej sobie zawsze czekoladowe, bo ja wolałam czekoladowe. No i. Zobacz, tu list dostałam. Jest tutaj list jeszcze. Przewrócisz kamerę, uważaj. Widzisz? No, teraz muszę coś zjeść.
Nic nie będziesz. To możesz zjeść, bo tego nie lubię.
Dobra. No, bo to jest wszystko dla mnie. Ja cię mogę poczęstować, nie wiem czym.
Nie.
Nie, nie, nie. Ja chcę spróbować koniecznie tego, wiecie, tutaj tego nigdy nie jadłam.
Chcę gumę.
Bo nie wiem którą. Czy o smaku pomarańczowym, czy bakaliową. Tą czy tą? Może, nie wiem, zaraz zobaczymy. No dobra, no dobra, no dobra, no to ja biorę tą. Jestem tego bardzo ciekawa, powiem wam. Może jak to otworzę, to mi się coś przypomni. A, ja już wiem, co to jest. To jest faktycznie, tylko nie wiedziałam, że takie coś jest. Blok bakaliowy. To jest blok po prostu, ślinka mi leci, czekoladowy. Nie wiedziałam czegoś takiego, że takie jest. No blok czekoladowy, przecież ja wiem, co to jest, przecież ja to uwielbiam. Ślinowiaku zaraz dostanę. O matko, muszę spróbować. Nikola już tu gumę mi wcina. Nie całą.
It's very good.
Muszę sobie uciąć, czekajcie. Mam tu nóż. O, tak, blok czekoladowy.
Ładny liść.
O kurwa, on taki aromatem. Mhm. No tak, no przecież jak, bo nawet tego nie pamiętam. Tylko nie kojarzę tego opakowania.
Dobra, kawałek sobie weź. Bo ta guma wciągająca na raz wejdzie, nie? Idę powąchać. To jest zapach. Słuchajcie. No trochę inaczej pachniała. Ale może dlatego, że ta jest, wiecie, w pasku, a te kwadratowe inaczej. Ale z niej się dobry balon robi, co? Ale gołe. Musisz dobrze rozrzuć. Masz, zanieś kawałek, daj kawałek małemu. Niech się pożuje. A co? I wróć, przynieś z powrotem. Wszystko moje, nic nie dam. Ale dobre. No Oskar wszystkiego i tak nie dostanie, bo cukierków mu nie dam. Bo ja się boję, powiem wam, że takie coś dawać. Może dlatego, że oglądałam jakieś takie różne, jak się dziecko zakrztusiło i po prostu jak on chce takie coś, to ja biorę nożem, walę w to, już teraz rozetnę czoło, żeby on się pokruszył, żeby mniejsze kawałki miał, wiecie, żeby się nie zakrztusił, no nie wiem, w głowie czy co. Ale dobra, jaki słodki. No dobra. Także thank you very much. O, tak zawsze robiliśmy. To było non stop. Kto większy i tylko przybijanie. Oskar to uwielbia, ale dobra. No co tu zjeść? To się schowam do lodówki.
Nic. Wszystko dla mnie.
Tak. No ile to kalorii jest? O, dobra. No dobra. Bo to jest chyba najbardziej kaloryczne. Powiedziałam wam kawałek historii mojej. Niektóre rzeczy może się powtarzały. Niektóre może nie. Ciekawa jestem, z jakim słodyczem wasze są historie najbardziej takie, wiecie. Wracaj, bo uczymy się przyrody.
Nie.
Tak, tak. Jakie macie historie z jakimś takim chociaż jednym słodyczem? Ciekawa jestem, co wam się kojarzy, co wam się przypomina. No. O, słodko mi, ojej. Dobra. Ale kusi mnie jeszcze to. Uwierzcie, nigdy tego nie piłam, nie jadłam. Podobno dobre. Ale nie wiem. Kiedyś to było, pamiętam, w tubkach takich aluminiowych chyba, co nie? No teraz trochę inaczej. Ale spróbujmy. To jest mleko zagęszczone, słodzone. Czy wyczuję smak? W ogóle do czego to się używa? Do czego to się używa? Czy tak, widziałam, jak dzieciaki chodzą i tak, wiecie, wysysają sobie, ale czy to ogólnie do czego? Mhm. Mhm. Mhm.
Bo się zaraz zakleiłam, jakie to dobre. Może lepiej było tego nie próbować, bo bym teraz to kupować. Ale mi słodko. Dobra, żegnam się z wami. Ostatnie pociągnięcie. Agnieszka, zaszalałaś, ale bardzo słodkie, dziękuję. Dziękujemy, bo sama tego nie zjem. Chociaż pewnie większość sama. Ukradkiem po cichu, jak pójdą spać. Albo pod ścierką, wiecie. Co robisz, Amo? Nic, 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 nic. Czasami tak zrobiłam, uwierzcie mi, że tak robiłam czasami, bo inaczej bym nie zjadła nawet czasami cukierka głupiego. <laughs> No dobra, także zdrówko, Aga twoje. Ba! Przed chwilą moje dziecko powiedziało, uwaga, nie chcesz się podzielić, Żyd! No trudno.